Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj nowy cykl, cykl o dziedzictwie. I chciałbym, żeby takim najważniejszym fragmentem naszego cyklu był fragment z listu do Rzymian, ósmy rozdział, werset siedemnasty. Jest tam powiedziane w szesnastym jeszcze wersecie, że jesteśmy dziećmi Bożymi i siedemnasty właśnie mówi tak. A jeśli dziećmi Bożymi, to i dziedzicami, dziedzicami Bożymi, a współdziedzicami Chrystusa, jeśli tylko razem z Nim cierpimy, abyśmy także razem z Nim uwielbieni byli. I chciałbym dzisiaj powiedzieć może o, o takiej chyba prostej rzeczy, chociaż nie wiem, czy taka do końca prosta ona jest. Mianowicie, że, że Bóg ma plan przez pokolenia. Zwróćcie uwagę, że dla nas dzisiaj mówić o tym, że ktoś ma, jest dzieckiem, wcale nie jest oczywiste, że skoro dzieckiem, to dziedzicem. No a tutaj jakby apostołowi Pawłowi to się jedno z drugim nasuwa. Skoro jesteśmy dziećmi Bożymi, no to i dziedzicami Bożymi. Co to znaczy dziedzic? Dziedzic to jest ktoś, kto ma majątek w przyszłości. Czyli ma majątek przyobiecany, ma taki majątek, którego jeszcze nie może używać, ale już go ma w tym sensie, że już ma prawo do niego. Oczywiście jeśli przeżyje, oczywiście jeśli ten czas nadejdzie. I w tym sensie on jest kimś wyjątkowym. On nie jest kimś wyjątkowym w tym sensie, że dzisiaj jest kimś wyjątkowym, bo dzisiaj jakby ciągle to może być dziedzic, może być dzieckiem, które bawi się na podwórku i może się na tym podwórku bawić razem z niewolnikiem. Może się na tym podwórku bawić razem z jakimś tam, nie wiem, kimś, kto nic nie ma, tak? Siedzą sobie w jakiejś tam kałuży i się bawią wspólnie i są wspólnie gdzieś tam ubrudzeni błotem. I się kompletnie niczym nie różnią od siebie, ale jeden jest dziedzicem, a drugi nie. I myślę sobie, że to jest bardzo ciekawa koncepcja, która zmusza nas do myślenia o przyszłości. Dodam, że my dzisiaj o tej przyszłości nie myślimy, raczej myślimy o wszystkim w kategoriach tu i teraz, co zresztą też i w chrześcijaństwie niestety ma swoje, ma wpływ na chrześcijaństwo. Kiedyś myśleli ludzie więcej w kategoriach, no może też dlatego, że świat był taki bardziej uporządkowany, w kategoriach dziedzictwa, czyli wielopokoleniowego, tego, że coś za pokolenie, za dwa pokolenia, za trzy pokolenia przyjdzie. Natomiast zwróćcie uwagę, że, no, że Biblia nas tego też uczy. Biblia nas uczy tego, że Boży plan jest z pokolenia w pokolenie. Zresztą chyba jakiś, jakiś też odcinek o tym miałem. Jesteśmy dziedzicami Bożymi. Jeśli jesteś dzieckiem Bożym, jesteś dziedzicem Bożym. Chciałem cię zachęcić właśnie do myślenia o sobie w takiej perspektywie. Mam swoją własność w przyszłości. Bóg mi coś obiecał w przyszłości. Przyjdzie czas, że otrzymam to, co mi Bóg obiecał i Bóg mi to naprawdę obiecał i naprawdę to otrzymam.
Jestem współdziedzicem Chrystusa. Teraz uwaga. Dziedzic musi do tego momentu objęcia majątku dojść. I tutaj też jest o tym powiedziane. Jeśli tylko razem z Nim cierpimy, czyli z Chrystusem, abyśmy także razem z Nim uwielbieni byli. Chrystus jako pierwszy spośród nas to dziedzictwo już otrzymał, króluje po prawicy Boga Ojca, triumfuje jako ten, który jest pierwszy spośród nas, pierworodny spośród umarłych, jak to mówi Kolosan. Jest oczywiście w pełni Synem Bożym, odwiecznie, ale jest również pierwszym spośród nas i, yy, i wprowadza nas do rodziny mocą swojej krwi, mocą swojego zmartwychwstania. To jest twoje i moje dziedzictwo. Czy jesteś dziedzicem? Czy masz perspektywę, że już, w pewnym sensie można powiedzieć, to jest to samo, co Biblia mówi, że już masz życie wieczne. No masz już życie wieczne, bo już jesteś dziedzicem życia wiecznego, bo już obietnice Boże dotyczą ciebie. Ale jesteś też współdziedzicem Chrystusa, jeśli razem z Nim cierpisz, aby razem z Nim być uwielbionym. Życzę nam wszystkim tego, żebyśmy dotrwali do końca. Życzę nam wszystkim, żebyśmy zostali znalezieni w wierze, kiedy nadejdzie kres naszej ziemskiej wędrówki. I życzę nam wszystkim tego, żeby to dziedzictwo nam wszystkim przypadło, żebyśmy faktycznie byli tymi, którzy w wieczności się spotkają i będziemy robić te wszystkie rzeczy, które Bóg nam obiecał, które są naszym dziedzictwem. Niech tak się właśnie z Tobą i ze mną stanie. Panie, dziękujemy Ci za Twoje dziedzictwo, dziękujemy za naszego Pana. Bądź tym wszystkim uwielbiony i daj nam dziedziczyć to wszystko, co nam obiecałeś. Z Bogiem i do zobaczenia.